Kompetentny w tej sprawie. Dziękuję.
Onorevole Siwiec per un minuto.
Pan Siwiec, minuta.
Bardzo. <clears throat> Takie przesłuchania, I'm here. Takie przesłuchania e, odbywają się według formuły takiej, że my chcemy się wszystkiego dowiedzieć, a pani mówi bardzo ogólnie. Mam nadzieję, że tej ogólności będzie mniej i mniej. Poprawność polityczna to jest coś ważnego, ale w pewnym momencie ona musi zostać zastąpiona bardzo jasnym i otwartym językiem. Chcę panią zapytać, czy jest plan dla Ukrainy dzień po wyborach ukraińskich? Będzie wybrany nowy prezydent. Czy Unia Europejska ma plan, jak zachować się wobec tego kraju, jak wesprzeć nowego prezydenta? Ukraina trwa w chaosie, politycznym chaosie. Mam wrażenie, że bardzo wielu ludziom w Unii Europejskiej to odpowiada. Oni się nie mogą dogadać, to my nic nie robimy. Czy jest plan, jak zakończyć negocjacje w sprawie stowarzyszenia? Czy jest plan, jak wprowadzić ułatwienia wizowe? Czy zaczniemy mówić językiem tego, na czym nam zależy, a nie językiem tego, czego oni nie potrafią? Dziękuję.
Vicepresidente.
Pani wiceprzewodnicząca ma prawo odpowiedzi przez trzy minuty.
Thank you, Mister Siwiec.
Dziękuję bardzo. Pod adresem pana Siwca powiem, że tu nie chodzi o to, że ja chciałam być poprawnie polityczna, yy, poprawna politycznie lub też bardzo ogólnie mówić. Yy, Oczywiście będę kontaktować się z parlamentem przy rozwijaniu moich strategii i polityk, ale chcę to zrobić w taki sposób, by Państwo zrozumieli, że najpierw chcę się w daną sprawę zagłębić. Oczywiście Ukraina tutaj jest dobrym y, przykładem. Nie wiemy, jak to będzie z tymi wyborami. I fakt, że nie wiemy, jest dość ważny. To myślę, że w Ukrainie widzimy dobry przykład tego, jak działa demokracja, chociaż oczywiście po wyborach będzie wiele problemów. Pierwsza kwestia to stosunki z Rosją. Oczywiście to będzie zależało od tego, kto wygra te wybory. Kolejna kwestia, jak wspierać ten y, kraj w przyszłości, na przykład jeśli chodzi o umowę handlową. Tutaj negocjacje już się rozpoczęły, ale są ogromne oczekiwania, wiele jeszcze pracy do wykonania przez Ukrainę. No i oczywiście wszystkie kwestie związane z, z energią. Tutaj także być może będziemy mogli udzielić wsparcia. Więc to nie jest tak, że ja nie mam jasnych, jasnego zdania na temat, na temat obszarów, które musimy omówić, ale uważam, że powinniśmy poczekać, aż zamknięty zostanie proces wyborczy i nie wyprzedzać jakby rozmów, które się następnie odbędą.